Witamy na konferencji prasowej po zakończonym spotkaniu, w którym w dniu dzisiejszym S W D Wodzisław Śląski przegrało wynikiem jeden cztery z P Z U S M S Resovią Rzeszów. Z nami jest Kamila Mikuszewska, P Z U S M S Resovia Rzeszów oraz Wiktoria Markowicz, S W D Wodzisław Śląski.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
E, zacznę od Ciebie, Kamila. Cieszy chyba dzisiaj to zwycięstwo i Wasza również postawa w tym meczu.
E, tak, bardzo nas cieszy wygrana. Od początku meczu weszłyśmy pewnie w mecz, strzeliłyśmy szybko bramkę i dzięki czemu mogłyśmy potem uspokoić swoją grę i grałyśmy po prostu swoje.
Jak Ty ocenisz dzisiaj swoją grę, bo też chyba Twój występ może zadowalać?
No, mogło być lepiej, ale oczywiście jestem z siebie zadowolona. Fajne podania, jedną asystę zyskałam, więc na plus.
W co w ogóle celuje, można powiedzieć, Resovia Rzeszów w kategorii U siedemnaście?
Celujemy jak oczywiście jak najwyżej, e, idziemy do przodu i mamy nadzieję, że wyjdziemy z grupy i pójdziemy po mistrzostwo.
Właśnie mistrzostwo, jak chcecie ten plan zrealizować, bo tak naprawdę chyba ta grupa południowa jest nieco cięższa od grupy północnej i też rywale dosyć mocni, jak Śląsk, Rekord czy Górnik Łęczna właśnie.
Tak, nasza grupa południowa jest naprawdę bardzo mocna, ale myślę, że mamy takie zawodniczki, które są w stanie powalczyć z takimi zespołami jak Śląsk Wrocław czy Rekord Bielsko-Biała.
To było dzisiaj wasze najcięższe spotkanie w tym sezonie, czy jednak były jakieś cięższe?
Myślę, że najcięższe, ponieważ y, tutaj kibice i wszystko jest bardzo mocne i musiałyśmy się skupić bardziej na meczu niż na trybunach, więc bardzo ciężkie spotkanie.
Pozytywnie ocenisz, można powiedzieć, waszą realizację założeń taktycznych dzisiaj?
Tak, tak, bardzo pozytywnie zrealizowaliśmy wszystkie e, założenia, które dała nam trenerka przed meczem.
Wiktoria, przechodząc już do twojej osoby, kolejna porażka, niestety już trzecia z rzędu w C J C. Z czego wynika wasza, można powiedzieć, gorsza forma?
No musimy się zgrać, jesteśmy stosunkowo nową drużyną i dziewczyny poprzychodziły z różnych klubów. I tak jak ja gram tutaj pierwszy sezon, no i wynika to z naszych niedokładności głównie, bo podania nie funkcjonują na wysokim poziomie i organizacja gry.
Druga połowa, można powiedzieć, trochę inna. Co stało się w szatni, że tak naprawdę tą, tę drugą połowę zagraliście nieco lepszą. Lepsze to S W D chyba było w, w drugiej części spotkania.
No tak, druga połowa była w naszym wykonaniu dużo lepsza. Dostałyśmy kilka wskazówek od trenera w szatni, yy, trochę rotację na pozycjach dosta- dostałyśmy i wyszło na plus.
Rundę jesienną chyba nie zaliczycie jako dobrą. Są właśnie te porażki, jak dzisiaj z Resovią Rzeszów, z U K S Trójką, Weroniką Staszkówką jedna, z Górnikiem Łęczna oraz Rekordem Bielsko-Biała. W czym leży właśnie problem w waszej drużynie?
No, wydaje mi się, że jeszcze musimy się zgrać jako nowa drużyna i trochę, no, nasze podania nie funkcjonują na wysokim poziomie i niewykorzystane sytuacje, jak przysłowie mówi, lubią się mścić, więc w tym leży główny powód.
Widzisz światełko w tunelu jeszcze w tym zespole? Można powiedzieć w tej rundzie przed ostatnim meczem ze Ślązą Wrocław?
No, w kolejnym meczu mamy duże szanse na wygraną, jednak y, Nasze porażki nie pozwalają nam na wyjście za bardzo z grupy i musimy popracować w letnim sezonie, żeby mieć jakąś szansę na awans.
Skuteczność jednak mankamenty w obronie, jaki jest główny czynnik waszych porażek?
No właśnie wydaje mi się, że niedokładność podań i takie niekomunikacja. I nie, jeszcze nie jesteśmy po prostu zgrane, żeby na takim wysokim poziomie, tak jak dzisiaj Rzeszów postawił bardzo wysokie i ciężkie waru- warunki. No i trochę nie, trochę nie udało nam się zrealizować wszystkich założeń, jakie dostałyśmy.
Jak dzisiaj ocenisz swój występ?
Uważam, że pierwsza połowa taka bardzo przeciętna, jednakże w drugiej poprawiłam swoją i skuteczność, i grę i uważam go za taki przeciętny.
Dziękuję bardzo za udział w konferencji prasowej. Życzę również powodzenia w następnych spotkaniach.